Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj będzie haul zakupowy. Wiem, że niektóre osoby bardzo lubią, także bardzo je pozdrawiam. I haul jest z Netto i już Wam mówię, co kupiłam. Netto kupiłam kapustę. Ładna kapusta była taka po sześć złotych. Chyba mi się zdaje, że może zrobię bigosik albo, albo bigosik, albo będą te e, gołąbki. Zobaczymy. Także wzięłam kapustę. Wzięłam leszcza, bo była fajna cena, był on przeceniony po dziewięć siedemdziesiąt dziewięć i tutaj dziewięć trzydzieści dwa, e, a przeceniony był ten, należność było dwadzieścia pięć złotych, a zapłaciłam dziewięć złotych, więc fajna cena. Świeży oczywiście leszcz. Za tego leszcza normalnie bym musiała zapłacić dwadzieścia trzy trzydzieści jeden, a zapłaciłam dziewięć złotych, więc będzie fajny na obiad. My bardzo ryb, rybkę lubimy, bynajmniej ja. Do tego wzięłam, one chyba po siedem złotych, nie pamiętam właśnie, e, takie te kiełbaski w sosie pomidorowym na szybki obiad. Bardzo naprawdę, moim zdaniem są bardzo smaczne. Czy, czy one mają skład dobry? Tutaj jest trzydzieści dziewięć deko e, napisane na puszce. Nie no, nie będę patrzeć na skład, bo taki aż za dobry nie mają. Do tego wzięłam ser salami trzydzieści deko. Też nie pamiętam, on chyba kosztował szesnaście złotych albo czternaście, jakoś tak. Także troszkę sera. Za sześć złotych wzięłam płyn taki cytrynowy Ludwik, bo muszę dolać do swojego płynu. Zaraz wam coś pokażę. Kupiłam w Dino taki płyn X X L, tu jest cztery przecinek dwa litra. Taki płyn do mycia naczyń. No niestety on mi się nie sprawdził w ogóle. Bardzo mało się pieni moim zdaniem. Nie usuwa tak brudu i tłuszczu jak powinien i ma, wiecie jaką konsystencję? Konsystencję ma trochę takiego e, gęstszego kisielu. O, taki kisiel, takie. I wpadłam na pomysł, że jeżeli on tak bardzo, tak e, źle się po prostu pieni, to po prostu doleję Ludwika i, i, i się po prostu zużyje, no bo szkoda mi wylać tyle płynu. Ale ja, go, ja, ja osobiście go drugi raz w Dino nie kupię.
A on kosztował, nie wiem, niecałe dziesięć złotych chyba ten płyn. Także dlatego wzięłam Ludwika, bo go doleję. Później tak, wzięłam sobie taką silikonową, to jest szczoteczka, piszę szczoteczka silikonowa trzy w jednym. To jest coś takiego, cztery złote za to dałam, było przecenione. Takie formy serduszka, mięciutkie, bo to silikonowe, mięciutkie. Tu, o, można wsadzić fajnie łapki i tu myć. To podejrzewam, że to jest chyba do mycia twarzy. Ale ja wpadłam na pomysł, że ja to nie będę miała do mycia twarzy, tylko do mycia, słuchajcie, ziemniaków, marchewkę i tych takich różnych, bo takie fajne są tu te wypustki. I będę miała do mycia po prostu warzyw w, zle-, w zlewie. Później można to fajnie umyć, bo można i do zmywarki to wsadzić. I lepsze chyba jest niż szczoteczka. Wypróbuję. cztery złote to, to nie majątek. Dobra. Wzięłam też z takich o rzeczy, była po pięć złotych temperówka do jarzyn. Zobaczymy, czy się sprawdzi. Do marchewki. Nieraz coś chcę przystroić, także a w sam raz. Sos czosnkowy. Chyba niecałe pięć złotych kosztował, bo to taki malutki słoiczek, dwadzieścia pięć, dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Oczywiście za troszkę więcej niż siedem złotych papier toaletowy, taki zwykły. Koło pięć złotych mleko trzy dwa bez laktozy kupiłam. E, teraz tak, oczywiście po sześć złotych i trzydzieści groszy ja kupuję prawie przy każdych zakupach, kupuję to mleko, dlatego że kupuję, bo o, już mi się zrobiła, to teraz pokażę, poczekam aż wystygnie troszkę, o, cały dzbanek kawy i my robimy kawę mrożoną sobie i do tej kawy mrożonej jest mi właśnie takie mleko po, potrzebne, a my robimy tej kawy latem dość dużo. E, do tego musztarda, nie wiem, chyba niecałe dwa złote. Tak? A na, na może na kawę, na przepis na kawę mrożoną dam pod filmikiem w pierwszym komentarzu, to, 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 to sobie zobaczycie, jak będziecie mieli ochotę, bo patrzyłam w sklepach, to kawa, nie wiem, taki malutki kubeczek, nie wiem, tam jest trzysta trzydzieści mililitrów czy dwieście pięćdziesiąt mililitrów, kosztuje około pięć złotych. To nie, to ja sobie sama zrobię i gwarantuję wam, że smak jest prawie taki sam. Eee, skyr, bo będzie jakiś deser. Za ten skyr tu jest pół, pół kilograma. Ja dałam za ten skyr, wiecie co, siedem złotych z czymś. siedem złotych z czymś, niecałe chyba, nie, około osiem złotych. Także skyr. trzy złote i dwadzieścia groszy worki na śmieci, sześćdziesiąt y, y, sztuk, y, sześćdziesiąt litrów, osiemnaście sztuk. Worki na śmieci. Do tego mój mąż, ja tego nie lubię, ale mój mąż lubi, on sobie wziął seler, seler wiórki i za ten słoiczek za trzysta pięćdziesiąt, dwieście będzie po odsączeniu gramów. E, e, daliśmy cztery złote i dwadzieścia groszy. O. Także takie coś. Trytytki. Tego w domu nigdy nie, nie za dużo, zawsze do wszystkiego się przyzdają. W sumie jest tu czterysta czterdzieści sztuk. Jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć rodzajów. Od malutkich do największych i za te trytytki dwadzieścia złotych. Więc myślę, że e, nie jest to dużo, a one przydają się zawsze. E, później tak, mąka orkiszowa siedem złotych i trzydzieści groszy, bo ostatnio kupiłam mąkę orkiszową i nie spojrzałam, ona była ciemna, a ja potrzebuję też jasną mąkę orkiszową. Posypało się trochę. Wzięłam też czystość i higiena. Yy, Zapewnia higienę, czystość i usuwa sto procent pleśni. Najbardziej mi chodziło właśnie o usuwanie pleśni spod prysznica. Teraz było bardzo gorąco, pod prysznicem yy, też gorąco, do tego bardzo mokro yy, i gdzieś gdzie indziej, gdzie patrzę, że pleśń mi się tam pokazała, więc kupiłam, popsikam, zobaczę. Ma, jak macie coś fajnego na pleśń, takie właśnie do psikania pod prysznic, to bym prosiła o zostawienie w komentarzu, co macie sprawdzonego, gdybyście mieli. Ja wypróbuję to, powiem wam, że nigdy nie miałam tam pleśni pod prysznicem. Pierwszy raz, nie wiem, czy to ta wilgotność, te upały się po prostu zrobiła, chociaż wietrze prysznic, no nie wiem, no zobaczymy. To sześć złotych i trzydzieści groszy taka zapiekanka z pieczarkami, wzięłam bez kiełbasy ani bez niczego, to sobie dołożę, bo to teraz przy tych upałach to różnie bywa, więc wolałam sobie wziąć taką zwykłą z pieczarkami. jedenaście złotych za taki e, ser twardy do makaronów włoski. O, to będzie do makaronu, bo wiem, że jedna osoba czeka na makaron. W końcu go dorwałam, ser to będzie. cztery złote dałam za, po złotówkę za, ta, za taką e, paprykę. To jest pikantna papryka. Kupiłam dwie takie zielone, dwie czerwone. cztery złote za to dałam. Była na, nie na sztuki, była na kilogramy. E, po, dzisiaj była w promocji. Po, e, jak się weźmie dwa, to po cztery złote. Takie z przysmaczki. Moja Majcia je uwielbia z drobiu. Także jedno opakowanie kosztuje cztery złote i tu jest piętnaście deko. Takie przysmaczki. Dla Majci też oczywiście było wzięta jest karma. O, i bateria mi się skończyła, więc jeszcze raz wam pokażę.
Taką karmę kupiłam dla Majuni, półtora kilo i za nią dałam dwadzieścia złotych. W środku są takie naprawdę bardzo malutkie, malutkie kuleczki, także jak ktoś szuka karmy malut, z malutkimi kuleczkami, to ona właśnie takie ma. Także to. I to po co poszłam, która z Was też mi poleciła, żeby iść do, e, do Netto, bo jest słonecznik tam i oczywiście był e, po sześć złotych chyba i trzydzieści groszy, jeżeli się nie mylę. Taki sam słonecznik jest w, w sklepie warzywnym ko-, e, u nas na mieście po jedenaście złotych, a w Netto są one po sześć, więc sobie wzięłam dwa słoneczniki. I tak jak mówiliście, one chyba faktycznie nie są e, polskie, bo w Polsce chyba słoneczników jeszcze nie ma. Bynajmniej ja nigdzie na polach, jak jeżdżę samochodem, nie widziałam. Także jak Wam się e, haul zakupowy podobał, to poproszę o łapkę w górę i nie zapomnijcie o komentarzu, jeśli macie jakiś e, taki środek na pleśń, na, na, na takie te pod, sprawdzone pod prysznic, to poproszę w komentarzu. Także do zobaczenia, widzimy się na następnym filmiku. Pa, pa!